Cześć Wam, witam Was w moim warsztacie, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj, słuchajcie, kontynuacja, ale ostatni odcinek, słuchajcie, z budowy tego stanowiska do nauki spawania. Robię sobie taki mini stół spawalniczy z funkcją wózka na spawarkę. To jest, słuchajcie, taki mój pierwszy projekt, moja nauka spawania, także zobaczycie, jak mi to wyszło. Dzisiaj to poskładam wszystko, że tak powiem, do kupy. Będzie jeszcze troszeczkę spawania, bo tam jeszcze pewne elementy muszę dospawać. Także nie ma co przedłużać, zaczynamy. A tutaj jest, słuchajcie, to o czym mówiłem. Na tym etapie to jest zrobione, a to jest spawarka, którą uczę się spawać. O niej jest film, to jest spawarka z firmy VEVOR. Firma VEVOR podesłała mi taki sprzęt. To jest współpraca barterowa, nie ukrywam tego, linki w opisie, to znaczy, że jest to współpraca, ale spawarka już tutaj naprawdę fajnie się sprawuje, ja się cały czas uczę na niej spawać i coś takiego, słuchajcie, powstało od zera. Materiał kupiłem, mam jeszcze sporo materiału na inne projekty, na kolejne projekty. O tym wszystkim mówiłem, słuchajcie, w poprzednich filmach, nie będę tego powtarzał. Blat, słuchajcie, miał być kupiony taki blat spawalniczy, taki blat do stołu spawalniczego, ale też okazało się, że sam go zrobiłem i w poprzednim filmie mogliście zobaczyć właśnie prezentację i pracę na tej wiertarce magnetycznej. Słuchajcie, zapraszam Was również do tego filmu. Dzisiaj w końcu koniec, słuchajcie, składamy to wszystko w całość, bo te wszystkie bajery i tak dalej, i tak dalej, widzicie, namówiliście mnie, kup butle, kup butle, kupiłem butle, kupiłem cały osprzęt, dużo fajnych bajerów, żeby te spawanie jakoś szło i od tej pory nabrałem chęci, bo spawanie z butlą okazało się po prostu, no po prostu o niebo lepiej mi to wszystko szło. Dzisiaj będzie znowu jeszcze troszeczkę spawania, także znowu kolejna lekcja, ale pomału, pomału do przodu. Wydruki. Dzisiaj wydruki, dzięki temu wydruki wszystkie mam już gotowe. Na przykład widzicie takie duże wydruki, bo mocowanie butli, to wszystko będziemy pasować. Mam nadzieję, że to wszystko spasuje. Tutaj jeszcze są podpory nie usunięte, ale widzicie taki profil 20 na 30 ma tu wejść. O proszę. Ledwo, ledwo, ale wchodzi. Dobra, wbijemy go tam bez problemu. To będzie mocowanie butli, także tu na przykład będzie jeszcze dospawane do płaskownika. Zaraz zobaczymy, jakoś to tam ogarniemy. To wszystko będzie tu zamocowane na bokach tego całego stanowiska. Półeczki, tutaj blacha też już dwójeczka przyszła, wytnę półki. Tutaj pierwsza półka pod blatem, gdzie najwięcej tych iskier będzie, musi być metalowa. Ostatnia na razie będzie z OSB. Mam takie grube OSB, zabezpieczę ją taką farbą jeszcze przemysłową, także na razie będzie to. Te pośrednie półki też będą z blachy, bo tyle blachy akurat mam. Jak widzieliście, Albo jak widzicie, jest to tak zrobione, że tutaj wspawywałem takie blaszki, zresztą też odpady z tego projektu, także będę to po prostu wkładał. No bo wiadomo, jak kiedyś się plan zmieni, to przynajmniej odzyskam część materiału. Nie no, żartuję, ja już na tym etapie jestem mega zadowolony. I tak jak mówię, słuchajcie, myślę, że to nie był wcale najłatwiejszy projekt jak na naukę spawania, także i tak jest dobrze, i tak jest dobrze. Nie ma co przedłużać, słuchajcie. Biorę się za robotę, spawarka. Muszę sobie to teraz wszystko jakoś porozmieszczać, tak przynajmniej w głowie. No i dospawać właśnie tutaj te płaskowniki na... Nie, najpierw może zespawam to po prostu, żeby te mocowanie butli zrobić. O właśnie, zacznę od mocowania butli. To jest dobry pomysł, żeby już butla nie była tutaj tak, wiecie, na jakichś paskach gdzieś przywiązana. Mocowanie butli i wytnę blachę, słuchajcie, tutaj pod spawarkę. Włożę już spawarkę na miejsce i jakoś tam będę dalej to wszystko kombinował. Dobra, w międzyczasie laserek już sobie tutaj chodzi. Dwa projekty dzisiaj do zrobienia, dwa zamówienia, ale ten Wam pokażę później. Jak zwykle, słuchajcie, tutaj w międzyczasie siedziałem troszeczkę przy sklepie, znowu mam pewną nowość na sklepie. Słuchajcie, taki bajerek. Sobie tutaj nowi goście na stronie mogą sobie wejść. Cyk, najeżdżają na tym i mają kod do szybkiego zakupu 10 zł w 10 minut, kopiują kod i taką dekorację zamiast płacić tam, słuchajcie, nie wiem, 110, 120, 130, no to dyszka, zawsze to coś, nie? Taki bajerek na dzień dobry. Fajnie, fajnie to działa. Ciekawostka dla tych, co tam się interesują takim WooCommerce'em i tak dalej. Jest to wtyczka Kupon X. Kiedyś darmowa, teraz już płatna, ale ja się nią bawiłem rok temu i jak ją zainstalowałem z powrotem, zasysło te moje projekty, czyli te dwa kupony, znaczy nie, jeden kupon został i się okazuje, że mogę nadal darmowo jej używać. Także miałem szczęście, no bo tam w tej wersji płatnej to już troszeczkę pieniędzy to kosztuje, no i nie dla mnie takie wtyczki.
No i dobra, słuchajcie, mocowanie butli niby jest. Słuchajcie, ja to tak niby zaprojektowałem tu taką fazę, żeby te spoiny się tu pochowały i to nawet fajnie zadziałało. Zobaczcie, jak to jest tutaj fajnie przylega do krawędzi. Tutaj tak samo, elegancko. I teraz tak, tutaj to będzie element stały, czyli tutaj będą jeszcze dwie śruby złapane z tej i z tej strony, a tutaj będą tylko śruby są zrobione na tym ściąganym zabezpieczeniu. Cyk. No i tu teoretycznie... Nie no, atom tego nie ruszy. Dobra, stawiam i montujemy butlę. Mam nadzieję, że tutaj ta średnica wszystko gra. Na razie tego nie maluję, słuchajcie, to malowanie to będzie jutro. Teraz, żeby to wszystko tylko poskładać, żeby już zobaczyć ten efekt. Kurde, ja myślałem, że to będzie 5 sekund roboty, a jeszcze blachy, a jeszcze to, a jeszcze to. Robimy. No i dobra, słuchajcie, jest pierwszy mały sukces. Zobaczcie, butla jest na swoim miejscu. Już tutaj te śruby też są pogwintowane, śruby wkręcone, wszystko jest zabezpieczone. Pięknie, ładnie, elegancko wyszło. Słuchajcie, Dobra, przyznam wam się. Jak zwykle odwaliłem numer stulecia i już mi ręce opadły. Kurwa, przepraszam. I ja to przyspawałem wszystko z drugiej strony. To było z tej strony przyspawane. Zobaczcie, tutaj już jest tak, wiecie, wyszlifowane, ale tu i tak będą przyspawane płaskowniki, tylko mniejsze. Tu będzie stała spawarka. No to tu nie może być butla, bo i to jeszcze ona była z tej strony, bo tu będzie ten wieszak na te kable, na te przewody znaczy się. No i a tutaj nie mogłem dać, nie mogłem iść z drugiej strony i obrócić, żeby tam była spawarka, tu butla, no bo ja jestem praworęczny i no i dupa, musiałem to wszystko po prostu. Ale powiem wam, że robota z kamerą, a bez kamery, ja to wszystko zrobiłem w niecałe 10 minut, a to, co do tej pory robiłem, to żem chyba z godziny już tutaj z nagrywaniem spędził. No także widzicie, jak to jest 10 do 1, naprawdę. To jest naprawdę, jak się kameruje, a włącz kamerę, a ustaw, a przestaw, żeby to nie było takie nudne z jednego ujęcia. Tu pomyłka goni pomyłkę, ale jak będę miał za dużo czasu, to z tych wszystkich filmów, materiałów zrobię jeden taki bardzo szybki timelapse, właśnie budowa takiego stanowiska, wiecie, taki amerykański YouTube. Jak wszystko pięknie idzie, spłatka elegancko, fajna muzyczka, zero gadki. Zobaczycie, jak się robi <laughs> YouTube'a. Ale to nie o to chodzi, ja pokazuję zawsze pomyłki. Jak ja zaczynam, uczę się spawać, jest pewnie nie jedna osoba będzie zaczynać. I to nie jest tak, jak wiecie, pokazują, że wszystko elegancko od razu. Trzeba się cieszyć z każdego sukcesu i tyle. Dobra, jest tak, jak powinno być. Teraz blaszkę jeszcze szybciutko, żeby spawarkę wstawić i już będziemy mieli taki zarys, później tak. Te przewody, albo dobra, jeszcze te przewody bez spawarki, bo tu będzie blisko spawarka, to nie będę później spawał zaraz koło spawarki. Także jeszcze tutaj tą stronę zrobię. No to już mam przeszlifowane elegancko, także pójdzie raz, dwa.
Dobra, słuchajcie, podmalowałem to, co tam poprawiałem. Tak jak mówiłem wcześniej, pomyliłem się z tym spawaniem, przespawałem to oczywiście z drugiej strony, wszystko poprawiłem, pomalowałem, przykręciłem, pogwintowałem. Koniec, pomalutku koniec. Za chwilę zobaczycie taki totalny efekt końcowy. Uzbroję to wszystko tak, jak ma być. Włożę spawarkę, mam nadzieję, że się tam zmieści. Na dole jeszcze będzie płyta OSB przycięta jako ostatnia półka, ale mam tutaj blachę, mam tutaj blachę, także te iskry myślę, że tam nie będą żadnym zagrożeniem. Na razie tam będzie OSB, jeżeli będę miał jakiś kawałek blachy, to może to kiedyś wymienię. Słuchajcie, wszystko mniej więcej fajnie spasowało. Tutaj myślę, że będzie wszystko grało. Słuchajcie, nie ma co, ja to wszystko ładnie zrobię. Muszę tu przede wszystkim posprzątać, bo w tym moim warsztacie teraz to jest tragedia. Muszę to wszystko ogarnąć, uzbroić ten stolik i widzimy się na podsumowaniu. Laserek skończył pracę również. Ja również skończyłem pracę i za chwilę Wam pokażę efekt finalny tej całej budowy. Słuchajcie, też chciałbym Wam się pochwalić dzisiejszym projektem na laserze, bo bardzo ciekawy projekt. Co żeśmy takiego robili? Już Wam pokazuję. Słuchajcie, tutaj Wchodzimy na mój sklepik. Jeżeli ktoś nie zna, to polecam. Dekoracje ścienne kreatywnyprezent.pl. Taka malutka reklama, musicie mi to wybaczyć, ale słuchajcie, naprawdę takie coś, słuchajcie, miłość w uścisku. Ażurowy obraz, bardzo wymagający, dobry test dla lasera, a jak wyszło? A no tak wyszło, słuchajcie. Ja maluję z lewej strony, tutaj była surowa HDF-ka, zawsze taką specjalną farbą, żeby to było wszystko wytrzymałe. Teraz na to pójdą kawałki taśmy dwustronnej. I zobaczmy, czekajcie, bo nie chcę tego połamać, bo to jest naprawdę delikatne. Ale zobaczcie, coś naprawdę pięknego. O. Cyk. I tak. To nie jest największy rozmiar z dostępnych, to jest środkowy. No klient sobie taki wybrał i taki będzie miał. Dobra, słuchajcie, to była taka, wiecie, reklama sklepu. Idziemy teraz do tego, co było robione przez kilka odcinków, słuchajcie. Wszystko od A do Z. Jest kilka części. To była moja nauka spawania. Oczywiście to jeszcze daleka droga, ale jestem i tak mega zadowolony. Słuchajcie, te elementy niebieskie są to wydruki 3D, zaprojektowane przeze mnie, wydrukowane w tym warsztacie. Jak widzicie, mamy tutaj uchwyt na spraje, uchwyt na narzędzia, ściski, pilnik, młotek, uchwyt na butle. On jest nakładany na takie profile, to widzieliście podczas tego. Stół, blat stołu był robiony za pomocą tej wiertarki magnetycznej. To jest po prostu też część, jedna z części tego projektu. No i oczywiście ta spawarka VEVORa tutaj ma teraz swoje miejsce. I tutaj kolejne akcesoria, kolejne uchwyty. Mamy taki uchwyt na szlifierkę. Tutaj szlifierka Dedry, jak wiecie, na dzień dzisiejszy Dedra, akumulatorowe narzędzia Dedry to są główne narzędzia w tym warsztacie i dlatego jest ona tutaj pod ręką. Taki uchwyt został zaprojektowany i wydrukowany. Szlifiereczka sobie tu pięknie wisi. Taki uchwyt, on był w dwóch częściach, jest teraz sklejony. To jest mocowanie, znaczy to jest uchwyt na kable. Tutaj to już jest kupiony uchwyt po prostu na pistolet. Tutaj o, napalnik. Cyk, tak to mniej więcej wychodzi, wygląda. Z tyłu kabel tutaj do butli. I tyle, słuchajcie, tak to wygląda. To jest takie moja stanowisko do nauki spawania, czyli takie dwa w jednym. Stolik na spawarkę, wózek na spawarkę plus mini stolik spawalniczy. To będzie miało swoje miejsce.
Najprawdopodobniej w tym miejscu i tu będzie taka jeszcze płyta ze ścianką na elektronarzędzia, na uchwyty na elektronarzędzia. Będziemy projektować, będziemy drukować, będziemy wieszać te wszystkie dedry, które są w tym warsztacie. Tyle, słuchajcie, tyle. Kończymy, słuchajcie, ja jestem zadowolony. Podoba mi się, tutaj jeszcze jest, nie wspomniałem o tym, taka listwa magnetyczna na takie, słuchajcie, narzędzia, które będę po prostu przy danym projekcie używał, to żebym miał je zawsze pod ręką. Miałem taką listwę gdzieś, tak naprawdę to była z Lidla tutaj z logiem Parkside'a, tylko ją przemalowałem, żeby pasowała do reszty. Tak to wygląda i tak to zostaje. Całość jest oczywiście na wózku. A co jeszcze fajne, tutaj słuchajcie, na dole naprawdę faktycznie jest ta OSB płyta, ale tutaj z tej strony się okazało, że to jest bardzo fajne miejsce na cały mój materiał. Ja kupuję zazwyczaj w metrówkach, także on tutaj się fajnie mieści. Do kolejnych projektów można sobie tutaj czekać. Dzięki temu też się zrobił porządek. Dobra, słuchajcie, tak to wygląda, tak to wyszło, ja jestem zadowolony. Zrobił się porządek w warsztacie, wszystko do spawania jest w jednym miejscu. Stolik mały, kompaktowy, mi nic większego na dzień dzisiejszy nie potrzeba. Do nauki spawania jak najbardziej, ja też nie będę Bóg wie czego spawał. Zresztą co będzie do spawania, to zobaczycie już po prostu z biegiem czasu. I tyle. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do kolejnych filmów, zapraszam do komentarzy. Wyrażajcie swoje zdanie, pytajcie, dyskutujmy i widzimy się w kolejnych filmach i w kolejnych projektach, a jest tego troszeczkę, także zapraszam. Trzymajcie się, cześć.